Jesteś przedsiębiorcą, chciałbyś kupić auto elektryczne z dotacją? Zapraszam Ciebie do oglądania tego odcinka. W grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku został uruchomiony program Mój Elektryk, dzięki któremu możemy kupić auto elektryczne z dotacją. Kwota dotacji w przypadku, kiedy będziemy pokonywać mniej niż piętnaście tysięcy kilometrów, osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych. W przypadku, kiedy będziemy pokonywać więcej niż piętnaście tysięcy kilometrów rocznie, kwota dotacji wyniesie dwadzieścia siedem tysięcy złotych. W przypadku, kiedy nie jesteśmy podatnikiem podatku V A T, limit na zakup samochodu wynosi dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych, ale jeżeli jesteśmy podatnikiem podatku V A T i będziemy rozliczać auto w systemie mieszanym, czyli do celów służbowo-prywatnych, kwota może wynieść już dwieście czterdzieści osiem tysięcy dwieście pięć złotych, a jeżeli będziemy używać auto tylko i wyłącznie do celów służbowych, kwota już może wynieść dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych brutto. Te kwoty, które podałem, są w przypadku, kiedy będziemy korzystać z wariantu dopłaty dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Jeżeli mamy już wybrane, z którego wariantu będziemy korzystać, idziemy do salonu, wybieramy samochód. Jeżeli auto już jest wybrane, idziemy do doradcy leasingowego i przygotowujemy kalkulację. I teraz kwota dotacji zostanie nam ujęta w opłacie wstępnej. Czyli jeżeli chcemy wpłacić do leasingu hipotetycznie pięćdziesiąt tysięcy złotych brutto, no to kwota dotacji będzie wynosić dwadzieścia siedem tysięcy, czyli my dopłacamy tylko dwadzieścia trzy tysiące złotych. Jeżeli to już wiem, mam przygotowaną kalkulację, czyli opłatę wstępną, ilość rat i wykup, no to składamy wniosek do leasingu. Wszystkie formalności załatwiamy u jednego doradcy, czyli nie musimy biegać do Banku Środowiska po złożeniu wniosku, tylko składamy wniosek leasingowy razem z wnioskiem do Banku Ochrony Środowiska o przyznanie dotacji. Jak to wygląda proceduralnie? Składamy wniosek, firma leasingowa ocenia mm, nasz wniosek planem leasingu, wydaje zgodę. Jeżeli jest zgoda, wysyła wniosek do Banku Ochrony Środowiska. Oni mają zazwyczaj do trzydziestu dni na wydanie decyzji. Jeżeli mamy już decyzję wydaną, podpisujecie umowę leasingową, podpisujecie umowę o dofinansowanie. I tutaj są teraz dwa scenariusze. Pierwszy scenariusz jest taki, że jeżeli macie samochód i chcecie nim wyjechać, a nie chcecie czekać na dotację, bo trwa to trzydzieści dni, no to wpłacacie całą kwotę opłaty wstępnej, czyli te wspomniane pięćdziesiąt tysięcy złotych i autem już wyjeżdżacie. W międzyczasie, jak otrzymacie dotację, dostaniecie zwrot z dotacji. W przypadku, kiedy nie chcecie wpłacać całej kwoty pięćdziesiąt tysięcy złotych, no to czekacie do końca, kiedy ta dotacja zostanie przyznana, czyli te wspomniane trzydzieści dni. Dopiero po tym czasie możemy auto odebrać. Jedną z wad programu Mój Elektryk jest to, że w przypadku chęci dokonania cesji umowy leasingu jest to niemożliwe. Program blokuje taką możliwość.
Resztę procedur, czyli samo przeprocesowanie umowy leasingu, ubezpieczenie, rejestracja jest jak w standardowym leasingu. Tutaj w przypadku programu Mój Elektryk różni się tylko to, że razem z wnioskiem musicie wiedzieć, jaką kwotę dotacji chcecie otrzymać, czyli czy do limitu poniżej piętnastu tysięcy kilometrów, czy powyżej, to jest różnica. Druga ważna informacja jest taka, czy auto będzie używane w systemie mieszanym, czy w systemie tylko służbowym, bo to ma wpływ na maksymalną wartość samochodu. Trzecia rzecz to złożenie wniosku leasingowego razem z wnioskiem o dofinansowanie. Reszta całej procedury, czyli rejestracja samochodu, ubezpieczenie i wyjazd jest taki sam jak w standardowym leasingu. Jeżeli masz jakieś pytania lub wątpliwości do, do tego procesu, zapraszam Ciebie do kontaktu. Link do kontaktu znajdziesz poniżej w opisie tego filmu.